Siemaneczko, z tej strony Robcio51. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać super fajną rzecz, co widzicie może już za mną. O. A dokładnie to są te wyspy, które sobie zbudowałem razem z Chimkiem. Tak naprawdę to 3/4 wysp, które są zbudowane przeze mnie. Muszę naprawić wreszcie tę windę. Tutaj zapłacenie za zwiedzanie 12 dolków. I tutaj jest piękne, moim zdaniem, wejście do tych wysp. Takie kopalniane. I też jest taka kopalnia jest. Tutaj jest złotko, a tutaj jest pierwsza już wyspa. Tutaj jest taka, chciałem, żeby to był taki domek rybacki. Nie wiem, jak wyszedł, ale tutaj jest takie małe jeziorko. Tutaj też jest druga kopalnia, wypełniona złotem. Piękna moim zdaniem. Znaczy nie, no, nie taka piękna, ale moim zdaniem ładna. Tutaj też jest most na kolejne wyspy. I ten most to akurat robił Chimek. Przeniósł się też na wyspę Chimka. Tutaj jest rezerwat piękny przyrody. No i tutaj jest głowa Chimka. Nie wiem dlaczego. A tutaj jest przewalone drzewo. Też nie wiem dlaczego. Tutaj też jest most na wyspę, którą też ja budowałem. Która jest piaszczysta. Moim zdaniem nawet ładnie wygląda. Ponieważ no, taka pustynna wyspa jest zawsze ładna. I tutaj na pierwszy koncept był taki, że ja chciałem sobie tutaj zbudować taką małą wyspę jedną dla siebie. I nagle Chimek powiedział, że też chce mieć taką wyspę jedną latającą. Więc sobie wybudował, tylko że gorszą, no bo ja ładniej buduję wyspy, hehe. No i tak to się narodziło, że on chciał połączyć nasze wyspy. A potem on powiedział, że jeszcze chce tutaj mieć wyspę swoją. A ja też sobie zbudowałem tutaj swoją wyspę. Jeszcze jedną. A on chciał jeszcze tutaj mieć wyspę, no to on zbudowałem pustynną, ja tak jak chciał. I chcę mieć jeszcze tutaj jedną ogromną. Dobrze, no to tutaj jak mówiłem, że tutaj Chimek będzie chce zbudować tutaj wielką, jedną ogromną wyspę. I no.
Tutaj będzie jedna wielka, ogromna wyspa, tak Chimek mówi, chociaż nie chce mi się jej budować, bo jedna taka wyspa mi zajmuje z 2 godziny. To jak... No, a ta mi zajęła może z godzinę, może nawet z 3, bo ta jest chyba najbardziej szczegółowa. Ta mi zajęła, no nie wiem, też z 3 godzinki budowania. A tamta wyspa mi zajęła, no trochę mniej, bo jest piaszczysta, piachu, no to tak nie jest zbyt trudno zdobyć, bo tam jest jedna wielka piaszczysta wyspa tam, tamtą stronę. O, i teraz bardzo ważna rzecz. Chciałem wam też pokazać, jak te wyspy wyglądają z pięknymi moimi shaderami. Teraz się włączą. Jak się włączą, to pokażę wam, jak wyglądają piękne nasze wyspy z shaderami. I tak one się oto prezentują. Piękne są. Tutaj szczególnie taka mała rafa koralowa ładnie wygląda. Tutaj też jest piękne, klimatyczne zejście. Nawet ładnie moim zdaniem to wygląda. Na co dzień gram bez shaderów, bo nie wiem, nie podobają mi się zbytnio, ale te wyspy akurat nam ładnie wyszły. Na tej wyspie no to nie ma co pokazywać, ale te wyspy wyglądają bardzo pięknie z tymi światełkami. Szczególnie tutaj ta kopalnia, która jest tak ładnie oświetlona, i ta góra, która miała być tam śnieg, chociaż nie ma na tej wyspie śniegu. Nie ma na żadnej wyspie śniegu. I tutaj też nawet to ładnie jakoś wygląda, ale nie tak ładnie jak ja mam. No. No i to tak naprawdę mogłoby być wszystko w tym odcineczku. Gdyby nie to, że no w sumie to tyle mogłoby być. Gdyby nie to, że chciałem wam pokazać takie coś jak takie tutaj piękne zejście. Pyk. Pyk. Takie coś fajnego mamy. No i w sumie to mogłoby być na tyle w dzisiejszym pięknym odcineczku z pokazywania pięknych wysepek. Więc z tej strony na tyle, więc siemaneczko i do widzenia wam wszystkim. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli nie zostawiliście łapeczki w górę, no to możecie zostawić. A jeżeli nie zostawiliście subika, to też, więc siemaneczko, cześć.